Dzień dobry wieczór, kochani. Chciałbym wam dzisiaj kawałek pokazać trasę na Bristol. Może dojedziemy do Bristolu, zobaczymy, no bo to ostatnio były koreczki, więc czasami to wiecie, jak to wychodzi. Ale chcę się podzielić taką sytuacją, słuchajcie, jak to jest niesamowite, co się dzieje w Polsce, jak ktoś zakłada sobie YouTube'a czy social media. Słuchajcie, to nie okazuje się, że sekty tworzą się każdego roku. Jestem w kontakcie z osobą, która opowiedziała mi pewną historię. Wkrótce się coś dowiecie, no bo ja też nie chcę zdradzać jej, prawda, imienia, ani nie chcę zdradzać, tak żeby się po prostu no, nie wydało za dużo. Nie wiem, czy ona jest gotowa na to. Natomiast posłuchajcie, jakie to jest niesamowite, że małżeństwo, polskie małżeństwo otworzyło sobie sektę i werbuje ludzi do jakiegoś tam Chrystusowego kościoła. <laughs> Też na razie nie będę mówił, ale zrobię odcinek, dlatego że słuchajcie, to jest niesamowite, jak ktoś, kto ma dosłownie 300-400 subskrypcji, potrafi dokładnie robić to samo, co Świadkowie Jehowy, słuchajcie. No to jest dla mnie po prostu wielki szok, że się takie rzeczy dzieją w Polsce. Czyli praktycznie też zastosowali ostracyzm na tej osobie. Nie dosyć, że straszą piekłem, to jest po prostu niesamowite, w jaki sposób dokładnie robią to samo, co Świadkowie Jehowy, czyli wiecie, wyszukują jakby takie osoby, które wiecie, na przykład są samotne lub wiecie, czy ktoś im odszedł, są w takiej ciężkiej sytuacji, jak to wiecie, jak my żeśmy wypatrywali takich właśnie, zaraz po śmierci najłatwiej było kogoś zwerbować, takiego, gdzie żona lub mąż umarł, czy dziecko i tak dalej. To są naprawdę straszne rzeczy. Wiecie co, właśnie dlatego warto jest zakładać kanały. Zakładajcie kanały i mówcie o tym, słuchajcie, kochani, mówcie o tym, bo social media, widzicie, to jest rodzaj obrony. Ja stoję za takimi ludźmi, dlatego że mimo że ja nie mam jakoś 1000 subskrypcji, jest bardzo za to dziękuję, kochani, drodzy widzowie. Subskrybujcie, bo to, co zrobiłem na TikToku i na Instagramie i tego shorcika, którego wrzuciłem, to między innymi dowiecie się, dlaczego Jestem słynny na Filipinach. <laughs> Jestem gwiazdą filipińską, prawdziwą, nieudawaną. Wiecie, także ja za chwileczkę muszę to zmontować, bo to nie jest takie dla mnie proste. Natomiast zobaczycie <laughs> i się trochę pośmiejemy z tego, bo to chcę coś pozytywnego wam dać takiego. No, natomiast będę w kontakcie oczywiście. Jeszcze dzisiaj za parę godzin będę dzwonił do tej osoby i tą historię się wkrótce dowiecie, a ja chcę takich ludzi właśnie, to jest to, co właśnie takie dobre dziennikarstwo, żeby być, bo już wiecie co, słowo dziennikarstwo to od 2020 roku, jak widzieliśmy, jak dziennikarze naganiają, straszą, niczym się nie różnili od tych cielców, którzy mają złoto pod amboną, mają w Warwick miliardy, a po prostu straszą biednych ludzi. Takie naganianie, jakie było, przecież kurczę, Polak z Manchesteru pokazał, jak Polsat zmanipulował w szpital. Jaki on jest pełny, jak ambulansów pełno. Myśmy chodzili po tych szpitalach, w Gloucester też widzieliśmy, że nikt nikogo nie było. No, ale pokazywaliście w dziennikarzyny sprzedajne wszystko tak, żeby człowieka jak najbardziej zastraszać. To jest właśnie, że w sumie to ja kiedyś tam powiedziałem, że jestem dziennikarzem społecznym, się brzydzę teraz tego słowa, jak się cieszę, że moje dzieci, tak kiedyś marzyłem, żeby no dziennikarstwo, no dziennikarstwo, teraz to mogę powiedzieć, że to wolę, nie wiem, być aktywistą społecznym, zdecydowanie lepsze słowo niż słowo dziennikarz. Dziennikarzyny się po prostu, to co właśnie pokazał Stanowski. Przecież jak ja tam patrzę, Kraśko, jakieś te znane z telewizji śniadaniowe, to są po prostu, no to wy się tak ośmieszyliście, dziennikarzyny, za 5 groszy, że szkoda w ogóle naprawdę tego w życiu, kiedy teraz, kiedyś to myślałem właśnie, jak jeszcze przecież robiłem film, jak Bożenka była zawłaszczeni przez sekta, to robiłem filmik tam w jej obronie, że tam Piotr Kraśko powiedział, że wiesz, tylko nie byłem pewny, czy to był Piotr Kraśko, ale chciałem zrobić taki film, że, bo on tam powiedział, że no trzeba by drugą stronę wysłuchać i tak dalej, nie? Czyli świadków Jehowy jeszcze, żeby to wyglądało, żeby mieli prawo do obrony. No tak, tylko że właśnie doskonale, dlatego że wiedzą doskonale, jakimi syfiarzami są, to dlatego nie przyjmą takiego zaproszenia w momencie, kiedy ja byłbym w takim programie, ale ja już w życiu nie kiedyś myślałem, żeby przyjąć zaproszenie, ale nigdy w życiu do telewizji żadnej śniadaniowej i tak dalej, do tych dziennikarzynów, którzy po prostu sprzedajnych.
Lumpów dla mnie, bo to jest po prostu to, co właśnie Stanowski pokazał z tą Natalią Janoszek w tym programie, to jak oni, kurde, Gazeta Wyborcza, TVN, TVP, Polsaty, Bielsko-Biała Telewizja, gazety, poważne gazety, normalnie, kuźwa, dali się tak <laughs> dymać, <laughs> że jednej zwykłej takiej początkującej aktorce, która po prostu tam mitomanką <laughs> zajeżdżało strasznie, także no, czyli po prostu <laughs> tak, także tutaj wezmę to małżeństwo na widelec, no i zobaczymy jak to będzie. Żeby stać się Michaelem Jacksonem. Tyle, że Michael Jackson, jeśli ktoś nie wie, że był świadkiem Jehowy, to to jest fakt. On był świadkiem Jehowy, Latoya Jackson o tym w książce pisze. Dlatego bardzo uważam, że bardzo lubiłem jego muzykę, jego twórczość, natomiast uważam, że krzywdę nam wszystkim zrobił, dlatego że jakby taka osoba, chyba że po prostu no ja ze względu na to, że nie miałem satelity kiedyś i tak dalej, to możliwe, że po prostu było coś, może on się wypowiadał coś o świadkach Jehowy, że to jest sekta i tak dalej, natomiast do mnie to nie doszło, nie? Bo jakby on coś takiego powiedział, to by się nagłośnił, cały świat by to nagłośnił i uratowałby miliony ludzi. To ja kogoś takiego poszukujemy, dlatego chcę docierać do osób. Prywatnie, słuchajcie, ja piszę do osób, które są znane, bardzo znane. I na razie tak naprawdę do dwóch osób napisałem, więc jedna jest bardzo kontrowersyjna polska artystka. Natomiast chodzi o to, żeby po prostu przeprowadzić wywiad. To chodzi o Dorotę Rabczewską, wiecie? Ja napisałem jej. Tak, nie będę was ściemniał. Właśnie dlatego, że ona wygrała proces, pamiętacie? Ona coś tam o Biblii powiedziała, że napisali ją naćpani jacyś tam goście i tak dalej, nie? I ja powiem szczerze, ja tu ją podziwiałem, nie? Że po prostu, że, bo mówię, w takim kraju jak Polska, katolickim, mówię, o kurde, nie byłem pewny, czy ona wygra ten proces. Po czym, słuchajcie, okazało się, że wygrała ten proces, bo to nie było, ona nie obrażała katolików i tak dalej, to bo tylko to było, ona ma prawo wyrazić zdanie, tak samo jak ja mam wyrazić zdanie, że Stary Testament jest zmyślony, że ten Jehowa jest po prostu okrutnym Bogiem i Mojżesz jest zmyślony i tak dalej. To ostatnio słucham dużo podcastów właśnie o Żydach, nie? O Żydach, o Izraelitach. Przez to wszystko, co się dzieje na świecie teraz, to właśnie naprawdę to mówią znani religioznawcy wypowiadają się na temat Biblii, tych pierwszych śmiesznych, wymyślonych przez ortodoksyjnych Żydów. Tak naprawdę wymyślili sobie to, żeby kurde łatwo podporządkować właśnie sobie te ludy, które podbijali. I jeszcze okazuje się, że Bóg Jehowa miał żonę Aszerę, nie? To takie rzeczy też czego nie wiedziałem. Także najpierw było wielu bogów, oni sobie tak wymyślili, ale w pewnym momencie trzeba zrobić było <clears throat> monoteizm i wymyśleć tego wymyślonego Jehowę, który jest Bogiem okrucieństwa, nie? No, także będę tutaj stał za tobą, bo właśnie no to jest to, co od zawsze miałem, tą empatię do ludzi w zborze, jakoś wykluczali, mnie to bolało i uważam, że to jest ewstwo, i tak dalej, żeby tak zachowywać się w stosunku, bo ciebie też tak właśnie potraktowali, więc jak coś, to mówię, będziemy robić content na ten temat. Tak więc rzeczywiście trzeba dążyć, żeby eksowie robili jak najwięcej kanałów, ale też nie zamykać się na Świadków Jehowy, dlatego że to po prostu rzeczywiście nie dochodzi do wielu. Jeśli będzie cała Polska, słuchajcie, o tym mówiła, to oni z automatu będą po prostu jak się jakaś gruba afera właśnie, ktoś bardzo znany zacznie wypowiadać, tak, na przykład to wiem, że Kazik był bliski tego, żeby zostać w sekcie świadków, ale no to jest za mało, to musi być ktoś właśnie, nie wiem, jak Doda, ktoś, kto jest kontrowersyjny, ktoś, kto po prostu ma coś więcej do powiedzenia, oglądają go miliony fanów, nie? To jest w ten sposób. Ja uważam, że powinniśmy, ja cały czas, wiecie, moja głowa jest tak, że ja ogólnie chcę odchodzić od tematu sekty świadków, ale bo to jest tak, że ja cały czas myślę, jak urwać tej hydrze w głowę w Warwick, nie? Bo to o nich chodzi. Jakby oni się rzeczywiście coś tam w Warwick, tam w Ameryce, tam muszą zadziałać jacyś właśnie tacy youtuberzy, tacy jak, no tutaj był ten w Anglii, ten Lloyds właśnie Evans, tak? Evans, nie pamiętam. No, ale on tam się też skompromitował, to wiem, że mi tam ktoś powiedział, że on tam w Tajlandii też o jakąś pedofilię był podobno też, więc to kurde, my tu walczymy, oni, <laughs> żeby nagłaśniać, że tak w taki sposób w Australii postąpili po chamsku, żeby tak Zamieść to pod dywan, jak to się mówi. Ale no za mało w tamtym czasie, kurde, żeby było więcej youtuberów w tamtym czasie i to nagłośnili, to już teraz w Polsce to nie wiem, czy by było jeszcze 50 tysięcy świadków Jehowy, bo to się po prostu bardzo głośno zrobiło w 2016-2017 tam roku, nie? A teraz to tak jest jak jest, no zobaczymy, nie? Tak się mówiłem na ostatnim filmie o tych odstępach, a sam czasami, widzicie, zapominam takie większe odstępy robić, jak gadam do was, no ale to jest właśnie to, że staram się skupić na tym, co mówię, ale właśnie, no to też tyle mniej więcej na ten temat. Będę naprawdę, ja tak nienawidzę, jak ktoś po prostu straszy piekłem, straszy kuźwa Chrystusem czy Nowym Testamentem. W ogóle to jest najgorsze, jakie może być. To jest po prostu nie do zaakceptowania, żebyście wy traktowali ludzi w taki sposób. Nie można w ten sposób robić. To jest straszne. Także to mamy na tyle. Ja jeszcze tutaj kawałek chciałem wam pokazać, ale prowadzi mnie do M32, czyli do obwodnicy Bristolu. Tutaj pod nami jest rzeka Avon. No i to tyle z pięknego, słonecznego Bristolu. Pozdrawiam Was, miłego weekendu. A za tydzień na weekend zrobię ten materiał, pokroję go tak, żeby to zobaczycie, jak można. No nie, to jest niespodzianka, więc subskrybujcie proszę kanał. Dziękuję za komentarze, za lajki i do usłyszenia, kochani, w najbliższych filmach i w komentarzach. Dzięki, do usłyszenia.